Cześć kochani, witajcie. Dzisiaj taki szybki odcinek, mamy playbooka i szybkie 50. Od razu z góry przepraszam Was za to wiercenie, które będziecie słyszeli w tle, ale po prostu wprowadzają się moi sąsiedzi w dalszym ciągu i dzisiaj cały dzień tak wygląda z przerwami na 3 minuty i gdybym po prostu miała czekać, no to dzisiaj bym tego nie nagrała, a nie ukrywam, że po prostu dzisiaj mam chwilkę czasu, więc no nagram, mam nadzieję, że będzie mnie słychać, zresztą no będziecie widzieli i że bardzo Was to nie będzie wkurzać, chociaż mnie bardzo wkurza, no ale trzeba jakoś to przeżyć. Dobra, szybkie 50 w numerze 7. Szukamy trzech takich samych sum i wtedy, no wiadomo, wygrywamy. Mamy tak, 50 zł, o, 50 zł, 500, 4, 100, 50 tysięcy, 4 złote, 100 oraz 500. No niestety nic, jeszcze bonus. No ale w bonusie mamy sztabkę, czyli niestety pustaczek. Lecimy z playbookiem. Playbook w numerze 20. Ja to w ogóle uwielbiam playbooka, jak mam być szczera. Mogłabym go drapać codziennie, tylko wiadomo, że nie jest to taka tania zdrapka, więc no wiadomo <laughs> jak jest, ale ogólnie bardzo, bardzo lubię. Czekajcie, jeszcze może przybliżę. Dobra, zaczynamy od szafirowej siódemki. Szukamy albo siódemki, albo wygrywającej liczby. Mamy 2, 20, 19 oraz 24. A mamy 23, czyli zaczynamy obokiem. 16, 9, 13, 25, kolejny obok, 4, 21, kolejny obok, 1, kolejny obok, 18, kolejny oraz 26. No niestety tutaj nic nam się nie trafiło. Rubinowa siódemka, no i szukamy siódemki albo rubina. A mamy monetę, szminkę, pierścionek, kufer, zegarek, perfumy, lustro, złoto, worek oraz perłę. No cóż, szmaragdowa siódemka. Musimy znaleźć 3 siódemki. No i mamy tak, siódemeczkę, pierścionek, złoto I co tutaj jest? Bransoletkę. No ale to już nie ma co dalej drapać, bo nic z tego nie będzie. Garnek, siódemka, szminka, siódemka, no i prezent. Siódemeczka, siódemeczka, perła, plik, no i korona. Trofeum, 7, perła, kufer i już wiadomo, że nic z tego. 7, pierścionek, worek, złoto, róża, portfel, siódemeczka i garnek, no i tam moneta. 7, plik, lustro, 7 oraz moneta. Dobra, ametystowa siódemka, dwa takie same symbole poszukiwane. A mamy worek i zegarek, pierścionek i lustro, monetę i pierścionek, kufer i perłę, lustro i moneta, perła i korona, złoto i portfel, korona i worek oraz zegar i kufer. No, słabiutko, ale jeszcze walczymy. Topazowa siódemka, no szukamy siódemki. Dobra, albo nie, trzy identyczne symbole, sorry. Patrzcie. Pierścionek i róża, podkowa, złoto, prezent, dzwonek, lustro, naszyjnik, prezent, korona, złoto, róża, szminka, perła, dzwonek, moneta, szminka, naszyjnik, podkowa, lustro, moneta, korona i świnka, plik, świnka i plik, perfumy, perfumy i perła. No i diamentowe 7. Wygrywający symbol to kufer, a my mamy szminkę, perfumy, pierścionek, monetę, portfel, złoto, perłę oraz zegarek. No i tutaj trzy takie same. 150, 900, pół, 1 500 000.
5 zł, 900 oraz 150. No i jeszcze te kontrolne. No i niestety, ale nic nam się dzisiaj nie udało zdrapać, także 32 zł wydane, no i niestety, ale 0. Kochani, dziękuję Wam za ten odcinek, pozdrawiam Was serdecznie. Taki dzisiaj króciutki, ale mam nadzieję, że mimo to Wam się podobał. Buziaki!